Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Przepraszam Was za taką bardzo długą przerwę, że nie nagrywałam filmików, ale znowu postaram się częściej je nagrywać. Dziś jest kolejny odcinek z realistycznego Star Stable i zobaczycie mój calutki, łącznie z pobytem w... Ja niedawno co wstałam, teraz idę jeść śniadanie. Ogólnie ja sobie zawsze na śniadanie robię kanapki, jak nie mam czasu na zrobienie naleśników. Po zjedzeniu śniadania poszłam do auta i pojechałam do szkoły. Ogólnie tymczasowo mieszkam w Jodłowym Gaju, ale prawdopodobnie niedługo się przeprowadzę. Ogólnie możecie zauważyć, że na dworze jest ciemno, ale po prostu dzisiaj mam dosyć pochmurny dzień i dlatego jest takie niebo. Okej, nie będę Wam nagrywać w szkole, więc widzimy się już po. Ja właśnie co wyszłam ze szkoły, jest godzina 14:30 i zamiast iść do domu, idę do stajni i dopiero wieczorem, takim późnym wieczorem wracam do domu. Akurat zazwyczaj jeszcze przed szkołą chodzę do kawiarni, lecz dziś trochę później wstałam. Na początku idę do swojego konia i się z nim witam. Akurat Maniek dzisiaj nie był mną zainteresowany. Jeszcze go nie znacie, to jest Maniek, mój pierwszy koń. To właśnie na nim zaczęłam ja swoje pierwsze treningi. W ogóle moją pierwszą jazdę miałam właśnie na nim. Maniek był już czysty, więc założyłam mu od razu owijki i go osiodłałam. Ostatnio kupiłam nowy czerwony komplet, więc postanowiłam go dzisiaj założyć. Jeszcze założyłam parę ozdobnych kokardek. No i ja sama założyłam kask. Idziemy na ujeżdżalnię, ponieważ są jakieś nowe przeszkody. Z chęcią je zobaczę. Jak widzicie, kupiłam również nowe siodło, tak samo jak ogłowie bez nachrapnika. Czaprek i owijki znalazłam chyba w szafie, ale tak to resztę kupiłam. Właściwie to już wcześniej wsiadłam na Mańka, żeby po prostu go już tak po drodze rozgrzać. I już stąd można zauważyć piękne, nowe przeszkody. Powiem Wam, są prześliczne. I wreszcie zrobili więcej przeszkód dla mniejszych koni. Tam nawet jest prześliczny żółty krzyżak. Przeszkody są różnokolorowe. Robiłam z Mańkiem zatrzymania, cofnięcia i ruszenia do stępa. Po kilku dobrych kółkach stępa mogłam ruszyć kłusem.
Tak samo robiłam to w kłusie, czyli zatrzymanie i ruszenie do kłusa. Czasami nam wychodziło, czasami nam nie wychodziło. Potem zagalopowałam. Od razu zagalopowałam szybszym galopem, żeby Maniek mógł się dobrze rozgalopować, rozbiegać i wyciągnąć swoje małe kopytka. Potem z wolniejszego galopu skoczyłam tego maciupeńkiego krzyżaczka. Nie sprawiło mu to największych problemów, było to dla niego wręcz banalne. Przez taką małą przeszkodę skoczył tak wysoko, a potem najechałam na tą małą żółtą stacjonatę. To już szybszego galopu, żeby się po prostu wyrobił. Zresztą to też było łatwe. <laughs> No i skoczyłam tamtą zieloną, tutaj trochę mi za szybko pojechał. No ta zielona w sumie też jest nawet łatwa. Dziś nie skakałam za dużych przeszkód, ponieważ są to dla niego nowe przeszkody. A poza tym dziś ćwiczyliśmy najazdy na przeszkody z krótkich no wiecie, ćwiczyliśmy krótkie najazdy, bo na zawodach po prostu byśmy chcieli mieć jak najlepszy czas. Tu Maniek zrobił mi wyłamanie i potem się czegoś spłoszył. Oczywiście go uspokoiłam. Ogólnie my już skończyliśmy trening, już go porządnie pod koniec rozstępowałam i możemy wracać już do stajni. Mogę przyznać, że ta jazda była udana. Po rozsiodłaniu złapałam Mańka w rękę, ponieważ był trochę spocony i chwilę postępowałam z nim w ręku. Po jakichś 30 minutach stępa wróciliśmy do stajni. Potem jeszcze postanowiłam go umyć.
Tutaj możecie zobaczyć, jak właśnie myłam Mańka. Z jednej i drugiej strony. Potem odstawiłam go do boksu. Orbita już znacie z innego odcinka i ja go ogólnie współdzierżawiam z moją koleżanką, jakby ktoś nie wiedział. Postanowiłam, że wsiądę na Orbita nawet na oklep i pojedziemy sobie w krótki teren, żeby po prostu go rozruszała, ponieważ moja koleżanka jest akurat na takich, jakby to powiedzieć, wakacjach w środku zimy. I po prostu nie może się nim opiekować, a ja mam też swojego konia i częściej się opiekuję Mańkiem niż Orbitem, więc dlatego mam Orbita, no żeby jak mojej koleżanki nie ma się nim zajmować. Właściwie to ja przez całą jazdę prawie na nim cwałam. Nie wiem dlaczego. Okej, myślę, że odcinek Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału. Ja już idę z Orbitem do stajni i się z Wami żegnam. Do następnego, na razie!